Hej, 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 siemaneczko, z tej strony Borsuk, a to kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Diablo jeden na modyfikacji, kurde, i nie poprawi. Dobra. W poprzednim odcinku w końcu sobie wykonaliśmy Sanktuarium Porazona i, i zrobiliśmy sobie o tego questa, gdzie on tu jest na mapce, o tutaj jest wejście gdzieś, tutaj. Wykonaliśmy to sobie, więc teraz co? Wypadałoby iść do piekiełka, nie? Już w sumie możemy. I to właściwie zrobimy w dzisiejszym odcinku. Więc bez zbędnego przedłużania może idźmy, sobie łyknę tutaj może tego potka, będziemy mieli trochę więcej mano życia. Czekajcie, o. I tak poza nagraniem się zastanowiłem <clears throat> i zamiast Blizzarda chyba będę używał Meteor Clasher czy Cluster. Jeszcze zobaczymy, jak to tam się będzie sprawować. Ale to ma dość fajniejszy damage. Więc myślę, że zamiast Blizzarda będę sobie kastował ten Meteor Cluster. Ale na razie może jeszcze tak jak się trzymajmy, może trzymajmy się tego skilla, co, co, co chciałem. Więc no dobra. Więc bez zbędnego gadania <clears throat> przejdźmy sobie tutaj do...
I must be getting close.
Już mamy Flash Dooma na sam start.
Not enough mana.
Na Lightning jest oczywiście odporny.
Cast that.
Na Colda oczywiście też. Fire. Fire też. Więc zostaje mi tylko chyba Meteor Cluster.
I cannot cast that. I cannot cast that. I cannot cast that.
Sam początek i już boss. I to jeszcze taki boss.
Not enough mana.
Dobra, ten meteor sobie ustawimy tutaj. Chyba że jeszcze na magię spróbuję. Tego nie próbowałem.
Not enough mana.
Tylko że wiecie co? Ja najpierw właśnie sobie to powybijam. Zostawię go tu w piździec. Sobie chociaż jakąś drogę odwrotu zrobię. Bo na razie to żadnej tutaj nie mam. Champions Plate, zarobiście.
Not enough mana.
Trzeba uważać, bo powinienem się wyleczyć, a żebym się nie wyleczył.
Mm, na szybkości, dobra. Mm. No coś mu to robi, ale kurde, bardzo mało. Spróbujemy sobie mieciucha.
Not enough mana.
No i to i tak mu nic nie robi, pomimo
I cannot cast that yet. I cannot cast that yet. Not enough mana.
tutaj jakiś robak przyszedł. Sorcerer's Belt. E, tak jak mi jeden z widzów pisał, to tak jak myślałem. Ło. Tutaj te recepty to już są dla mnie bezużyteczne, także... Tylko pytanie, czy on się przypadkiem nie leczy, bo jeśli on się leczy, no to niestety na razie musimy go skipnąć. Hmm. A może Bone Spirita bym spróbował, co? Jak myślicie? <clears throat> Tylko chwila, jak to działało? Hmm. dziewiętnaście procent target H P, tak? dwadzieścia procent. Jeszcze to by trzeba było zerknąć. Czy to jest demon chyba? Czy na demony nie działa przypadkiem?
What ails you, my friend?
<clears throat> Holy Bolt? Tego, żebym jeszcze nie sprawdzał. O nie. <clears throat> Czy to w niego w ogóle trafia? Pytanie. To to mu nic nie robi. To, to, to <clears throat> do wywalenia. Hmm, tak się muszę zastanowić, z czego by go tutaj... Bo naprawdę ja mu nic kompletnie nie robię. Podejrzewam, że wysysa życie.
Not enough mana. I cannot cast that yet. I cannot cast that yet. Not enough mana.
Nic mu nie robię. <clears throat> Fajnie. Dobra, no co? Skipujemy go na razie, zostawiamy go tutaj.
Not enough mana. I cannot cast that yet. Not enough mana. Not enough mana.
Później się do niego wrócę, no bo sami widzieliście, że tak trochę lipnie to wyszło. Najwyżej, no to... Aha. Na strzała mnie ściągnął. No dobra. <clears throat> Ten, co ten hell tu robi z człowiekiem?
Not enough mana.
No bo Guardian to też jest Fire, a on jest na Fire odporny, także na razie musimy go skipnąć.
I sense a soul in search of answers.
I Frozen Orb sobie kupiłem. Mm, ile mamy many? No to tylko łykniemy sobie potka i wystarczy. Pyk. Bam. Dobra. Okej. <clears throat> No to, to, to mam nadzieję, że Diablo nie będzie odporny na wszystko, bo to przecież będzie masakra. Pójdziemy sobie tą stroną.
Where
Ma, wiemy, gdzie on będzie. Także go nie pominiemy na przyszłość. Może przy okazji ktoś mi napisze jakiś protip do niego, z czego by go tu bić. A na razie go po prostu olewamy i idziemy, żeby nas nie złapał. Tak to ładnie damage tutaj wchodzi, podoba mi się. No ale ja go z pięści to ja go nie będę bić, znaczy w sensie z broni, bo to nie ma sensu. Przecież jaki ja mam damage z tej broni. To tu chyba też będzie jakiś boss. <clears throat> Może z miecia sobie bym tutaj przywołał. Tutaj chyba jakaś księga jest. To jest na level dwunasty, to nie.
Dookoła sobie to wybijmy. No na razie to taki damage sobie. Proszę bardzo, mamy poziom. <clears throat> Super. Oczywiście wszystko w magię, bo w co innego tutaj mogę teraz dawać. <clears throat> Chciałbym też sprawdzić tą apokalipsę. Chociaż to jest chyba ognisty spell, no to pewnie za dużo nim tam sobie nie porobię. Dobra, tu mamy tych fanatyków. I to ilu? Ale ładnie schodzą, to tylko liczmy sobie doświadczenie z nich.
Not enough mana.
Ty ode mnie odejdź.
I have no room.
I czempioni. I Immune Lightning, ale dobra, przeszło. Hu. Ten Hauberk, ciekawe co to jest. Bym sobie podniósł. Ale Hauberk. A, to już następna tutaj mm, zbrojeczka. Dobra. Łomatko, ile kasiorki. To co, trzeba ją wyzbierać. O kurde, tak cały czas myślę o tym Fleshdoomie. Później go, jak go pokonamy, to mm, musimy zniszczyć jego broń w piekielnej kuźni. To najwyżej <clears throat> na razie tam nie będziemy wchodzić po prostu. Spróbuję go później zrobić tak samo, jak to było w sytuacji z tym tam czarodziejem. Eee, to ale cóż. Na razie nie wiem, sami widzieliście, nic mu nie robię. Nic kompletnie, żadnym skillem. Dobra, ile tu kasiory w ogóle leży? Ja pierdzielę, sześć tysięcy, trzy tysiące. Te potki do healingu to tak kupiłem na tamtego typa, a to tak się nie przydadzą na razie.
Czyli co? Na razie nie rozkładamy, znaczy rozkładamy przedmioty, ale nie patrzymy co tam, bo z tego co mi tam jeden z widzów pisał, to jakiś tam set arcymaga jest, też można wydropić, w sensie te receptury, to na to będziemy po prostu polowali. Myślę, że to będzie dobry. O, mamy większe doświadczenie. Przydałoby się jakichś bossów, których oczywiście byłbym w stanie ubić. Dobra. <clears throat> Tu gdzieś zostawiłem tego, o właśnie.
I cannot cast that. I cannot cast that.
Na Colda to on jest odporny, a na Fire jak ty tam też odporny. Dobra, no to musimy go tak lać. Mieciu go przytrzyma,
Not enough mana.
ale będziemy go tutaj lali. Czekamy na Mieczysława i jest. Trochę bym się odsunął jednak mimo wszystko. I spadł z rowerka. Super. I mamy jakiś ring. <clears throat> I co? Cały poziom, tak? No tutaj oczywiście pomijając tego Flash Dooma, no wiadomo. Yy, I tutaj teraz trzeba przeczytać księgę.
The armor.
I tu się otworzyło i zaraz wyjdzie pewnie na nas potężny boss.
My blade sings for your blood, mortal, and by my dark masters it shall not be denied.
Ale dobra, chociaż chociaż mu coś robimy.
Not enough mana.
Oho. No, no. Ale to... Wow, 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 odejdź ode mnie. Ale, ale on jest tutaj...
Pełne skupienie. Pokonałem go, czy... Chyba tak. To chyba jego, jego, jego lucik, dobra. O, mam jakiś łuk, dobra. Jakoś tutaj porządek bym sobie uskutecznił. No dobra. <clears throat> Czyli co? Możemy iść na następny poziom, no ale to wiadomo w następnym odcinku. Tym nie. Um, sobie jeszcze w tym odcinku y, poidentyfikuję przedmioty. No bo wiadomo, <clears throat> trzeba sobie poidentyfikować, dlaczego by nie.
Hello, my friend. Stay a while and listen.
Co my tu mamy? Hełm słaby. O, to sobie zostawię dla jakiejś łuczniczki. To słabe, słabe, słabe. dziewiętnaście do magii, wow. Ale tu mam dwadzieścia do magii. Ale tu mamy... To my mamy lepsze. Aczkolwiek go sobie schowam, no bo... Chociaż to jest szansa na magiczne przedmioty. Może to by coś dało. Dobra, spróbujmy sobie. Bo my faktycznie przedmiotów to tak jakby kot napłakał.
Well, what can I do for you?
Dobra, to chowamy. To można sprzedać, bo dużo kosztuje. To też można sprzedać, bo dużo kosztuje. To też. Resist Fire pięćdziesiąt pięć. Już fajne teresy, no ale nie potrzebuję. Dobra. To sobie rozłożymy, a łuk chowamy. No dobra. Mamy to. O, już mamy dwie kubki złota. Wow. Dobra. No ale to by było tyle w dzisiejszym odcinku. Jeszcze może pójdziemy sobie, chociaż jeszcze będę nagrywał, więc czy zacznę, czy zacznę sobie od Adri, czy skończę, to, to i tak będzie ten sam asortyment, no ale dobra, mogę pokazać.
I sense a soul in search of answers.
Teleport, Bomb Spirit Flash, Fireball, Lightning, Insanity. Dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli się podobało, to zostaw łapeczkę w górę, komentarzyk, a ja Cię zapraszam do następnych odcinków z Diablo jeden. Siemanko, cześć!